W lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy piłem poranną kawę w mojej ulubionej kawiarni w Dordrechcie w Holandii, telewizja podała wiadomość, że były premier Japonii Shinzo Abe został zamordowany. Siedzieliśmy i patrzyliśmy w szoku, jak japońska telewizja donosiła o tych wydarzeniach. Podczas gdy Japonia doświadczała w swojej historii wielu zabójstw politycznych, taki publiczny atak na jednego z najbardziej wpływowych japońskich przywódców wprawił cały kraj w osłupienie. W dzisiejszym podcaście przypomnimy kilka najbardziej spektakularnych i znanych zabójstw polityków. Polska jeszcze pamięta wciąż zamach na Gabriela Narutowicza, zabójstwo pierwszego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej popełnione przez Eligiusza Niewiadomskiego szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Warszawie, w gmachu Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych. Prezydent Narutowicz uczestniczył w otwarciu dorocznego salonu Towarzystwa Zachęty. Podczas zwiedzania wystawy niejaki Niewiadomski oddał do Narutowicza z małej odległości trzy strzały z pistoletu, a prezydent zmarł na miejscu. Zabójca polskiego prezydenta poddał się bez oporu, został aresztowany, a następnie postawiony przed sądem. trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku skazano go na karę śmierci za dokonanie zamachu na życie prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, a wyrok wykonano już trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przez rozstrzelanie. Informacja o wyborze Gabriela Narutowicza na prezydenta szybko rozeszła się po Warszawie, a organizacje prawicowe nie zamierzały przyjąć do wiadomości takiej decyzji Zgromadzenia Narodowego. Prawicowe partie, niezadowolone z wyboru na prezydenta koncyliacyjnego polityka jednoczącego mniejszości narodowe i bardziej lewicowe partie, zorganizowały marsz, który udał się pod mieszkanie generała Hallera w Alejach Ujazdowskich, który wyszedł na balkon i wygłosił do tłumów przemówienie, mówiąc między innymi: Wy, nie kto inny, pięścią swą osłanialiście twardym murem granice Rzeczpospolitej i rogatki Warszawy. W czynach chcieliście jednej rzeczy, Polski wielkiej i niepodległej. A w dniu dzisiejszym Polskę, o którą walczyliście, sponiewierano. Odruch wasz jest wskaźnikiem, że oburzenie narodu, którego jesteście rzecznikiem, rośnie i przybiera jak fala. Generał Haller zebrał od tłumu wiwaty za takie słowa, a skandujący hasła przeciwko Narutowiczowi zostali przez Hallera pochwaleni. Po chwili manifestacji przeszli pod dom, w którym mieściła się siedziba endeckiej Gazety Warszawskiej. Tu wygłoszone zostało kolejne przemówienie posła Antoniego Sadzewicza, który powiedział do tłumu, że zaślepienie lewicy i ludowców sprawiło, że najwyższym przedstawicielem Polski ma być człowiek, który jeszcze dwa dni temu był obywatelem szwajcarskim i któremu na gwałt po wyborze sfabrykowano obywatelstwo polskie. Świadomie wprowadzono wówczas obywateli w błąd, podając do publicznej wiadomości nieprawdziwą informację, jakoby Gabriel Narutowicz, który już od dwóch lat był w rządzie, odpowiadając za roboty publiczne, nie miał polskiego paszportu. Polityczna nagonka wywołana przez prawicowe partie spowodowała, że jedna niestabilna jednostka dokonała zabójstwa postępowego polityka wybranego przez większość społeczeństwa. Ten schemat jeszcze nie raz będzie się powtarzał w dzisiejszym podcaście omawiającym najważniejsze zabójstwa polityczne. Dzisiaj, kiedy nagrywam te słowa, jest piąta rocznica zabójstwa pana Pawła Adamowicza, prezydenta Gdańska, polityka postępowego, lubianego i wybranego przez większość mieszkańców Gdańska, który został zabity przez ekstremistę wychowanego na nienawiści sączącej się do niego z programów telewizyjnych, które oglądał w więzieniu. Ten schemat, postępowy polityk zabity przez prawicowego ekstremistę, będzie się jeszcze nieraz powtarzał w kolejnych tragicznych wydarzeniach. Zabójstwo polityczne można zdefiniować jako celowe zabójstwo postaci politycznej lub przywódcy, często z powodów politycznych lub ideologicznych. Celem zabójstwa politycznego jest wyeliminowanie lub usunięcie konkretnej osoby z pozycji władzy lub wpływów, wysyłanie wiadomości do konkretnej grupy lub społeczności. Zabójstwa polityczne były przeprowadzane na przestrzeni dziejów i mogą przybrać różne formy, w tym strzelaniny, zamachy bombowe, zatrucia. Zabójstwa mogą być dokonywane przez pojedyncze osoby, grupy, a nawet całe rządy i mogą być motywowane wieloma czynnikami. Jednym z najstarszych przykładów zabójstwa politycznego jest zabójstwo Juliusza Cezara w starożytnym Rzymie. Cezar, który był potężnym przywódcą politycznym i wojskowym, został zamordowany przez grupę senatorów, którzy sprzeciwiali się jego rosnącej władzy i wpływom. Zabójstwo Martina Luthera Kinga zostało wykonane przez białego suprematystę, który sprzeciwiał się aktywizmowi Kinga na rzecz praw obywatelskich i pokojowym protestom na rzecz równouprawnienia czarnoskórych mieszkańców. Zabójstwa polityczne mają znaczący wpływ nie tylko na osobę lub grupę, która jest ich celem, ale także na całe społeczeństwo i politykę w danym kraju. Mogą prowadzić do niestabilności, przemocy, strachu oraz mieć trwały wpływ na krajobraz polityczny w danym miejscu. John Kennedy, trzydziesty piąty prezydent Stanów Zjednoczonych, został zamordowany dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Dallas w Teksasie. Zamach był tragicznym wydarzeniem, które wstrząsnęło światem i przez dziesięciolecia wzbudzało zainteresowanie opinii publicznej. W chwili zamachu Kennedy był bardzo popularnym prezydentem, który zainspirował wielu swoją wizją Ameryki. Był znany ze swojej charyzmatycznej osobowości i postępowej polityki, w tym wysiłków na rzecz promowania praw obywatelskich i sprawiedliwości społecznej. Zabójstwo Johna Kennedy'ego było przedmiotem wielu spekulacji i kontrowersji z wieloma teoriami spiskowymi. Oficjalne dochodzenie przeprowadzone przez Komisję Warrena wykazało, że Lee Harvey Oswald działał sam i zastrzelił prezydenta, ale wiele osób nadal wątpi w ten wniosek i uważa, że zabójstwo mogło być zaangażowane także inne osoby lub grupy. Wpływ zabójstwa Kennedy'ego na Stany Zjednoczone był bardzo duży. Było to traumatyczne wydarzenie, które wstrząsnęło narodem i doprowadziło do okresu żałoby i refleksji. Benazir Bhutto była pierwszą kobietą premierem Pakistanu i jedną z najbardziej prominentnych postaci politycznych w historii tego kraju.
Pochodziła z zamożnej i wpływowej politycznie rodziny. Kształciła się na prestiżowych uniwersytetach w Pakistanie, jak i w Stanach Zjednoczonych. Po raz pierwszy została premierem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku i sprawowała urząd przez dwie kadencje. Zabójstwo Bhutto dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące siódmego roku było szokującym wydarzeniem, które głęboko wpłynęło na Pakistan i świat. Została zamordowana, gdy wychodziła z wiecu politycznego zaledwie dwa miesiące po powrocie do Pakistanu z dobrowolnego wygnania. Klimat polityczny w Pakistanie w czasie zabójstwa Bhutto był niestabilny, z rosnącą przemocą i niestabilnością. Powrót do Pakistanu upłynął pod znakiem ataków bombowych na jej konwój i wielokrotnie grożono jej śmiercią. Bhutto było głośnym krytykiem rządu wojskowego kierowanego przez generała Parveza Musharrafa i wzywała do większej demokracji i cywilnej kontroli nad rządem. Śledztwo w sprawie zabójstwa Bhutto było skomplikowane i kontrowersyjne. Pojawiły się zarzuty o zaangażowanie rządu i tuszowanie sprawy, a także pytanie o rolę grup ekstremistycznych. Organizacja Narodów Zjednoczonych przeprowadziła własne dochodzenie w sprawie zabójstwa, które skonkludowało, że ochrona Bhutto była niewystarczająca. Zabójstwo Bhutto miało znaczący wpływ na pakistańską politykę. Doprowadziło to do okresu niestabilności politycznej i wzrostu przemocy, a także zrodziło pytania o zdolność kraju do prowadzenia wolnych i uczciwych wyborów. Jej pakistańska Partia Ludowa P P P wygrała wybory w dwa tysiące ósmym roku, a jej mąż Asif Ali Zardari stanął przed licznymi wyzwaniami podczas swojej prezydentury. Zabójstwo Bhutto wywarło również wpływ na społeczność światową, w szczególności w zakresie walki z terroryzmem. Bhutto była orędowniczką demokracji i praw człowieka, a krytykowała grupy ekstremistyczne. Inny polityk, Patrice Lumumba, był kongijskim politykiem i przywódcą niepodległościowym, który był pierwszym demokratycznie wybranym premierem Demokratycznej Republiki Konga. Urodził się w Onalua w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w ówczesnym Kongu belgijskim. Lumumba odegrał kluczową rolę w kongijskiej walce o niepodległość od Belgii i osiągnął tą niepodległość w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. A okres urzędowania Lumumby naznaczony był niestabilnością polityczną i konfliktami, zarówno wewnątrz Konga, jak i inspirowanymi przez obce mocarstwa, w tym przez Belgów. Spotkał się opozycją ze strony potężnych frakcji politycznych we własnym narodzie, a także z ingerencją obcych mocarstw, zwłaszcza Belgii i Stanów Zjednoczonych. Zginął we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, zaledwie kilka miesięcy po tym, jak został premierem i jak Kongo odzyskało niepodległość w wyniku wojskowego zamachu stanu przeprowadzonego przez pułkownika Josepha Mobutu, który był wspierany przez mocarstwa zachodnie, w tym Belgię. Lumumba został uwięziony i torturowany, ostatecznie zamordowany w styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku.
Powszechnie uważa się, że C I A i belgijski wywiad odegrały znaczną rolę w jego zabójstwie. Lumumba został zapamiętany jako bohater i męczennik Kongo. Jest ceniony za swoją rolę w walce o niepodległość kraju. Olof Palme był szwedzkim politykiem, który pełnił funkcję premiera w Szwecji w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć i ponownie od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego do jego zabójstwa w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Był znany ze swojej postępowej polityki i krytyki polityki zagranicznej U S A, apartheidu w R P A i inwazji Związku Radzieckiego na Afganistan. Wieczorem dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Palme wracał z żoną do domu z kina w Sztokholmie, gdzie został zastrzelony przez nieznanego napastnika. Zamach był szokiem dla Szwedów i wstrząsnął społecznością międzynarodową. Śledztwo w sprawie zabójstwa Palmego było jednym z największych w historii Szwecji, ale sprawa do dziś pozostała nierozwiązana. Pojawiło się wiele teorii i spekulacji na temat tożsamości zabójcy lub zabójców, ale nie znaleziono rozstrzygających dowodów. Zabójstwo Olofa Palmego miało znaczący wpływ na szwedzką politykę i na społeczeństwo. Olof Palme był popularnym i charyzmatycznym przywódcą, który zainspirował swoją wizją bardziej równego i sprawiedliwego społeczeństwa. Jego śmierć pozostawiła pustkę w szwedzkiej polityce, a jego dziedzictwo jako orędownika sprawiedliwości społecznej i praw człowieka jest nadal celebrowane w Szwecji. Następca premiera Palmego, Ingvar Carlsson, kontynuował wiele posunięć Palmego, w tym sprzeciw wobec apartheidu w R P A i jego orędownictwo dla rozbrojenia i pokoju. A sam zamach przyczynił się do zmiany środków bezpieczeństwa w Szwecji, chociaż w tym kraju politycy nadal jeżdżą do pracy na rowerze albo autobusami. Icchak Rabin był izraelskim politykiem i przywódcą wojskowym, który dwukrotnie pełnił funkcję premiera Izraela od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku do siedemdziesiątego siódmego i ponownie od dziewięćdziesiątego drugiego roku do jego zabójstwa w dziewięćdziesiątym piątym. Odegrał kluczową rolę w założeniu państwa Izrael i przez większość swojego życia był centralną postacią w polityce i w wojsku tego kraju. Icchak Rabin otrzymał pokojową Nagrodę Nobla w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku za wysiłki na rzecz pokoju na Bliskim Wschodzie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku podpisał porozumienia z Oslo, porozumienie pokojowe pomiędzy Izraelem a Organizacją Wyzwolenia Palestyny, które było postrzegane jako ważny krok w kierunku rozwiązania długotrwałego konfliktu pomiędzy Izraelem a Palestyną. czwartego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Rabin został zamordowany przez żydowskiego ekstremistę Igala Amira, który sprzeciwiał się wysiłkom Rabina zmierzającym do zawarcia pokoju z Palestyńczykami. Zamach wstrząsnął narodem izraelskim i społecznością międzynarodową i wywołał głęboki wpływ na proces pokojowy na Bliskim Wschodzie.
Zabójstwo Rabina doprowadziło do okresu przewrotów politycznych i społecznych w Izraelu. Pomimo zabójstwa Icchaka Rabina, porozumienia z Oslo, które podpisał, pozostają znaczącym kamieniem milowym w dążeniu do pokoju na Bliskim Wschodzie. Dzisiaj krótko przyjrzeliśmy się najbardziej znanym zabójstwom politycznym na świecie. Mają one kilka wspólnych cech, a mianowicie dotyczą przywódców, którzy byli znani z progresywnej polityki. W każdym z tych przypadków zabito polityków postępowych, którzy wprowadzali zmiany, sprawiedliwość społeczną i walczyli o prawa człowieka. Ofiarami najbardziej znanych zabójstw politycznych byli politycy postępowi i progresywni, którzy wygrywali najczęściej w demokratycznych wyborach, w sytuacji kiedy konserwatywna część sceny politycznej nie mogła pogodzić się z wynikiem, który osiągnęli. Zabójstwa te przypominają nam o tym, jak ważna jest ochrona naszych przywódców politycznych i instytucji demokratycznych, a także o potrzebie stawienia czoła przemocy i ekstremizmowi, gdziekolwiek się nie pojawią. Wszystkie te zabójstwa, łącznie z zabójstwem Narutowicza, prezydenta Gdańska Adamowicza, prezydenta Lumumby, Johna Kennedy'ego czy Icchaka Rabina, łączy jeszcze jedna rzecz. Wszystkie te tragiczne wydarzenia, począwszy od zabójstwa Narutowicza, poprzez zabójstwo prezydenta Gdańska Adamowicza, zabójstwo Benazir Bhutto, a także zabójstwo Olofa Palmego, Johna Kennedy'ego czy Icchaka Rabina. Wszystkie te wydarzenia miały miejsce w najbardziej depresyjnym okresie roku na półkuli północnej, od listopada do stycznia. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i chciałbym zapewnić wszystkich słuchaczy, że ten podcast nie miał i nigdy nie będzie miał podtekstu politycznego. Staram się skupić na mniej znanych faktach, a to, że układają się w jakiś ciąg logiczny, to już wina tych faktów. Bądźcie ciekawi.